Really think you should.
Cześć! Witam Was bardzo serdecznie w nowym programie pod tytułem Recenzor. W odcinku pierwszym przyjrzymy się wspaniałej produkcji pod tytułem Doppelgänger Sobowtór w reżyserii Jana Holoubka. Jest to wspaniała opowieść dzieląca dwie granice, ponieważ po pierwszej stronie mamy wspaniały Salzburg i skrywaną tajemnicę rodzinną, gdzie pewne dziecko jest oddane do ośrodka adopcyjnego. Natomiast po drugiej stronie mamy wydarzenia związane ze Stocznią Gdańską i tutaj bohatera, który przez przypadek odkryje skrywaną przez lata tajemnicę. Co możemy o tym filmie powiedzieć? Na pewno to, że jest to film, który został pięciokrotnie, słuchajcie, pięciokrotnie nagrodzony na festiwalu w Gdyni. Naszymi polskimi nagrodami, czyli Złotymi Lwami. Film młodego reżysera zdobył uznanie, bowiem jak znamy twórczość Jana Holoubka, między innymi Rojst, Wielka Woda, czy może wspaniały debiut fabularny, czyli dwadzieścia pięć lat niewinności, sprawa Tomka Komendy, to wówczas jawi nam się obraz jego właśnie postrzegania rzeczywistości. O czym mówię? No właśnie taka złożoność, taka niejednoznaczność, gdzie my jako zwykli obserwatorzy próbujemy przeniknąć do fabuły. I tak, jeżeli chodzi o najnowszą jego produkcję, mamy do czynienia z światem, gdzie sam bohater porównywany jest do Jamesa Bonda. Mamy dwie przestrzenie, które dzielą się na podwójność, podwójność skojarzeń, podwójność miast, podwójność osób. Ta niejako podwójność, ano właśnie wiąże się z innym dziełem Krzysztofa Kieślowskiego, Podwójne życie Weroniki. I tutaj to nie jest przypadek, bowiem e, znajdziemy jeszcze w jednej ze scen bohater, chcąc zdążyć na pociąg, niejako wskakuje do tego pędzącego pojazdu i tutaj zobaczymy również kolejny przykład filmowy, jak przypadek. Jeżeli ktoś z nas kojarzy Bogusława Lindę, który próbuje właśnie zdążyć na pewne spotkanie, chcąc wyrwać się z miasta Łodzi, no to tutaj zauważymy pewnego rodzaju korelację, która wiąże właśnie te dwa dzieła niejako ze sobą.
Co jeszcze możemy zauważyć? Słuchajcie, jedna ze scen, kiedy bohaterowie spotykają się na moście, nazwijmy to mostem szpiegów, nieprzypadkowo, to również tutaj zauważymy film Stevena Spielberga, czyli Most Szpiegów i aktora, który wspaniale tutaj wygrywa swą rolę, czyli Toma Hanksa, i dosłownie mamy podobną sytuację widzianą, słuchajcie, w tym filmie. Ten film to jest jak poszukiwanie odpowiedzi na to, kim jestem. No właśnie, kim ja jestem. Czyli tak naprawdę wgłębienie się niejako w przeżywanie natury duchowej, osobistej, gdzie mamy do wykonania zadanie na rzecz konspiracji, niejako kontrwywiadu, bowiem informacje cenne uzyskane przez bohatera będą wykorzystane później do niszczenia właśnie bloku komunistycznego. I to jest właśnie niebywałe w tym filmie. Film, który naprawdę jest niejednoznaczny, który pokazuje, że można czytać go po prostu różnymi warstwami, bowiem to dzieło wpisuje się właśnie w pewnego rodzaju narrację, która prowadzi nas przez różnego rodzaju torowość. I to naszym zdaniem, zdaniem choćby właśnie widzów, to my będziemy odczytywać, czy to wszystko, co jest pokazywane, a mamy wspaniałe, przypomnę, zdjęcia, mamy cudowną muzykę, mamy otoczkę, mamy wspaniałą obsadę, bo przecież pojawia się Tomasz Schuchardt, między innymi też Andrzej Seweryn. No, powiem szczerze, że jest to niebywałe. Główny bohater zachowuje się tak, jakby właśnie przeniknął, jakby utożsamiał się z postacią, w którą właśnie się wciela. I tym oto wspaniałym akcentem chciałbym zakończyć właśnie tą całą moją dyskusję na temat filmu, filmu, który, jak zobaczycie, jest po prostu inny, specyficzny, ale jak na polskie realia jest dobry, jest gatunkowo odczytywany, bo nie wystarczą czasem proste, naturalne wyostrzenia. Wystarczą zwykłe, proste ujęcia. Jeżeli znajdziecie chwilę, przyjrzycie się tej właśnie ode mnie propozycji filmowej, a ja z tego miejsca chciałbym zaprosić Was na kolejny odcinek i przyjrzymy się temu, co w kinie ważne. Zapraszam na drugi odcinek oczywiście recenzora i to tyle. Do zobaczenia. Cześć!